Wczoraj obchodziliśmy 30. rocznicę wyborów czerwcowych z 1989 roku. Ponoć tego dnia na polskiej ziemi upadł komunizm. Przygotowując się do 30. okrągłej rocznicy, parę miesięcy temu nabyłem książkę Petera Rajny Droga do Okrągłego Stołu. Chciałem zyskać trochę informacji na te tematy. Książka okazała się nieocenioną skarbnicą wiedzy, a muszę przyznać, że nabyłem ją za 5 czy 7 złotych. Idąc dalej, przeczytałem książkę Jacka Kurskiego i Piotra Semki Lewy Czerwcowy, wspomnienia Leszka Moczulskiego Bez wahania. Pozycje te pozwoliły wyrobić mi pogląd i opinię na tamte wydarzenia. Czy rzeczywiście te wybory były wolne, jak wiele osób nam dzisiaj to przedstawia? Do Senatu? Tak. Do Sejmu w 35%. Resztę zgarnęła komunistyczna koalicja rządząca z PZPR-em na czele. Strony również porozumiały się w zakresie powołania Urzędu Prezydenta Rzeczypospolitej. Grubo przed wyborami było wiadomo, że zostanie nim Wojciech Jaruzelski. Czyli już po ustaleniach w różnych Magdalenkach oddano głos obywatelom. Jak widać, demokracja w każdym calu. Warto jest też prześledzić drogę do 4 czerwca 1989 roku, przyjrzeć się datom i wydarzeniom. Wtedy też możemy zobaczyć, jak komuniści ze swoimi przystawkami przygotowywali się do podzielenia się władzą ze stroną solidarnościową. Pierwszą ważną datą, którą należy wspomnieć, jest 23 grudnia 1988 roku. Wtedy to Sejm uchwalił ustawę o działalności gospodarczej, zwaną potocznie ustawą Wilczka. Żeby mogła ta działalność gospodarcza się rozwijać, warto też zauważyć, że równolegle do dziejących się wydarzeń, gdzieś po drodze w strukturach Milicji Obywatelskiej znika pion przestępczości gospodarczej. Kolejna ważna data to 15 lutego 1989 roku, czyli już 10 dni po rozpoczęciu obrad Okrągłego Stołu. Sejm powołuje Fundusz Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, czyli popularny FOZ. Z kapitałów przedsiębiorstw państwowych powołany zostaje Bank Inicjatyw Gospodarczych, w którym ten FOZ zakłada swój rachunek bankowy. Wszystko to dzieje się w trakcie Obrad Okrągłego Stołu przyjrzyjmy się na kolejne kwestie, które już na mocy porozumień wydarzyły się później. 20 grudnia 1989 roku Sejm powołuje Krajową Radę Sądownictwa. Od tej pory sędziowie powoływani są na jej wniosek. Pierwsze powołania następują 20 kwietnia 1990 roku. Wtedy to prezydent Rzeczypospolitej Wojciech Jaruzelski powołuje pierwszych 79 sędziów. Na mocy ustawy z grudnia 1989 roku Sejm skraca kadencję Sądu Najwyższego, która kończy się 30 czerwca 1990 roku. Następnie 4 czerwca 1990, data jakże symboliczna, prezydent Wojciech Jaruzelski powołuje 57 sędziów Sądu Najwyższego do czterech izb. Warto podkreślić, że kwestie budowania niezależnego sądownictwa, jak to się dzisiaj przedstawia, wyglądały w taki sposób. Kwestie te były przedmiotem rozmów okrągłostołowych, gdzie władza komunistyczna postawiła twardy warunek, że sędziowie Sądu Najwyższego mają być nieusuwalni. Inne kwestie nie podlegały negocjacjom. Na wszelki wypadek z kwestii negocjacyjnych wyłączono kwestię sojuszu z Armią Radziecką i towarzyszami z Układu Warszawskiego. Moskwa miała również trzymać pieczę nad polityką zagraniczną Polski i polityką gospodarczą, bo przypomnę, że Polska dalej była członkiem Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej, której walutą rozliczeniową był nadal rubel transferowy. Towarzysze z Warszawy zachowali zaś swoje uprawnienia w kwestiach bezpieczeństwa. W ich rękach nadal pozostały takie organy jak Milicja Obywatelska, Służba Bezpieczeństwa czy Wojskowe Służby Wewnętrzne. Zatem musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście 4 czerwca 1989 roku upadł w Polsce komunizm. Więcej informacji znajdą Państwo na moim blogu, znajdującym się pod adresem adriangalach.blogspot.com w cyklu Okrągły stół z kantami. Dziękuję.